Cześć, dzień dobry. Dzisiaj powiem Ci co nieco o daily, bo ja prowadzę daily od stycznia, czy tam końcówki grudnia i mamy tak naprawdę, o, tu coś łazi po krzakach, a, ptaszki. Eee, I mamy już wrzesień, połowa września. Jedziemy tak naprawdę do końca grudnia z tym daily. Jeżeli Ci powiem o efektach biznesowych, daily zadziałało super. Podwoiłem firmę, myślę, że to był jeden z głównych czynników, dzięki któremu udało mi się zwiększyć przychody w biznesie. Oczywiście jeszcze procesy, odpowiedni ludzie w zespole, to też zadziałało, ale myślę, że daily było takim czynnikiem, które sprawiło, że się wybiłem przychodowo, konsultingowo i tak dalej. Więc biznesowo to zadziałało. Optymalnie dzisiaj uważam, że takie dwa fajne, merytoryczne odcinki poradnikowe w tygodniu, dobrze zoptymalizowane pod S E O i tak dalej, dałyby lepszy efekt. Dzisiaj już z doświadczenia wiem, że daily w takiej branży jak moja nie jest najlepszą opcją. Algorytmy social mediowe już nie wspierają tak bardzo częstotliwości jak kiedyś. Bardziej może w shortach, w rolkach, ale to też nie zauważam. Coraz bardziej w internecie liczy się jakość. Więc jeżeli bym tutaj miał dawać Ci jakieś wskazówki odnośnie daily, to nie do końca polecam, chyba że chcesz nauczyć się systematyczności, bo pod kątem systematyczności, jakiejś takiej mm, reżimu pracy, który sobie narzucisz, to daily działa świetnie, bo nauczysz się po prostu pracować, kiedy inni odpuszczają, kiedy innym się nie chce, kiedy inni mają problemy zdrowotne, coś tam. Ty zawsze dzień po dniu jesteś przygotowany z nowym odcinkiem. I to jest coś niesamowitego, gdzie jesteś w stanie tym ciężarem, tą pracą, tą powtarzalnością ich wszystkich wyprzedzać. To daily w tym obszarze jest fantastyczne. Ale dzisiaj z mojego doświadczenia pięcioletniego w biznesie i, i, i prawie roku w daily jest takie, że lepiej sobie zrobić dwa, maksymalnie trzy super jakościowe odcinki, gdzie dajesz mega mięcho, mega wartość, promujesz te odcinki swoimi social mediami, bazą mailingową, tak żeby te odcinki zyskały rzeczywiście maksymalny zasięg, maksymalny odbiór i to zadziała najlepiej. Możesz o tych odcinkach opowiedzieć na storkach i to według mnie jest najskuteczniejszą metodą, jeżeli chodzi o rozwój YouTube'a, rozwój społeczności, dotarcia do klientów i tak dalej. Daily bardzo mnie wymęczyło, bardzo mnie wymęczyło. Oj, nic mnie tak chyba w życiu nie wymęczyło jak to daily. Musiałem sobie dużo przepracować w głowie w ogóle, żeby wytrzymać ten reżim, więc e, dużo osób w ogóle sobie nie da rady z daily, że to jest dla nich za ciężkie i większość osób, które znam, które miały w planach zrobić daily, odpuszczały po jednym dniu.
Po jednym dniu, tak, wrzucili jeden odcinek i jutro już się nie pojawił, tak? Nie wytrzymali ciśnienia, szukali różnych wymówek i tak dalej. Więc na pewno biznesowo jest to skuteczne narzędzie. Na pewno uczy, uczy pracy, uczy, uczy właśnie sobie narzucić takiego tempa pracy, że robisz coś powtarzalnie, tak jak chodziłeś do szkoły, do podstawówki i tak dalej i robiłeś coś codziennie od poniedziałku do piątku, albo chodziłeś na etat, to daily uczy tego samego, że hej, to, że jesteś na własnej działalności, nie zwalnia cię od pracy. Ty musisz też tą pracę wykonywać. Albo chcesz zmienić pracę na lepszą, albo chcesz pójść na freelance, chcesz rozwinąć jakąś małą agencję, chcesz cokolwiek zrobić na własny rachunek, to musi być ten reżim pracy, ta kultura pracy. Codziennie, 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 codziennie. Jeżeli ci się to uda utrzymać, czekajcie, ja sobie przejdę, to będą po prostu z tego wyniki. Będzie z tego tortu chleb. A jeżeli będziesz odpuszczał, no to nic z tego nie będzie. Więc finałowo, jak jesteś osobą początkującą, to daily cię dużo nauczy. Zyskasz fajne kompetencje i taki em, regularność, ale finalnie uważam, że dużo lepiej jest robić dwa, trzy odcinki w tygodniu. Więc chyba z tym Cię zostawiam, jeżeli chodzi o, o tą pracę przy, przy daily. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci marketingowo, zadzwoń na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy lub kliknij w link poniżej darmowa rozmowa kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, cześć.